E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z luźnej gry Zoo Tycoon dwa. Także został nam jeden, jedyny, jedna kampania, jeden scenariusz z podstawki, reszta to jak widzicie już rzeczy związane z, no, z dodatkami do tej gry. A czy dodatki do gry będziemy robić? Nie wiem. Zdecydujecie wy raczej, yy, ale ja chyba zrobię krótką przerwę od Zoo Tycoona, ewentualnie później zacznę to nagrywać, te dodatki i wrzucać tak losowo. W każdym razie teraz myślę, że zajmiemy się ostatnim scenariuszem, jaki jest z podstawki, czyli tajemniczą pandą. Podejrzewam, nie czytałem jeszcze tego, co tam jest ten w opisie tego, tej kampanii, ale chyba trzeba zdobyć pięć zafajdonych gwiazdek zoo, żeby ta panda była. Tak mi się wydaje, ale zobaczymy, zobaczymy. Klikamy tajemnicza panda, co tu jest napisane. Poziom trudności średnia, rozmiar mapy średnia, wiadomo. sto tysięcy na start dostaje. Jeden z najbardziej charakterystycznych gatunków świata, panda wielka, jest również jednym z najbardziej zagrożonych wyginięciem. Tylko ogrody zoologiczne o bardzo dobrej reputacji mogą starać się o wpisanie na listę oczekujących na adopcję pandy wielkiej. Czy twój będzie jednym z nich? Ukończ wszystkie scenariusze w tej kampanii, aby odblokować pozłacany posąg pandy. Nie ma co mi trężyć, jedziemy z tym scenariuszem. Kończy! Ostatnio jak to będzie wyglądało. Cele tej misji są, tej, tego scenariusza są pewnie kosmiczne i trochę będę to wykonywał. Wątpię, czy dzisiaj dam radę całość wykonać. Raczej nie. Nawet na przyspieszeniu, ale zobaczymy. E, dobra, tylko ogrody zoologiczne starać się. W związku z niską aktywnością rozrodczą pand wielkich, próby ich hodowania w niewoli często kończą się niepowodzeniem. Ośrodki, które chcą przyczynić się do ochrony tego gatunku, są bardzo cenione i w znacznym stopniu korzystają z datków i grantów, czyli datki. Stwórz ogród zoologiczny i rozwiń go tak, aby dostać pięć zapieprzonych gwiazdek, czyli miałem jednak rację. Jeśli uda ci się zdobyć samca pandy, otrzymasz również samicę i międzynarodowe wsparcie dla uzyskania otoczenia sprzyjającego hodowli tych zwierząt. Jeśli wszystko dobrze rozegrasz, twoje zoo może przejść do historii jako jeden z, jedno z niewielu, w których udało się z powodzeniem stworzyć hodowlę pand wielkich. Motherfucking shit! Nigdy mi się nie udało pięciu gwiazdek zdobyć, więc super. Rozwiń swoje zoo. Tak, ludzie, właśnie tak. Pięć zapieprzonych gwiazdek. Czy ten scenariusz ukończę, czy podołam, czy dam radę, nie mam bladego pojęcia, ale miejmy nadzieję, że się uda, miejmy nadzieję, że jakoś to rozegram i to pójdzie. W każdym razie nie ma co pieprzyć, najpierw będzie jeden wybieg, który będzie tutaj, tak jak to gra tutaj mi pokazała, tu będzie jeden wybieg, mam sto tysięcy do wykorzystania. Uff, będzie ostro. Muszę zbudować dosyć sporo wybiegów, dosyć sporo zwierząt władować. Jeśli to możliwe, to w miarę z jednego gatunku. No i po prostu cisnąć, cisnąć, naprawdę cisnąć.
Wbiłem pięć gwiazdek, mam pięć gwiazdek. Mam nadzieję, że mi teraz to nie zajdzie, bo nie mam pieniędzy na wybieg. Kuźwa, to jest straszne. Zobaczmy teraz, gdzie ta panda może żyć, bo to jest co na, co naj, na tym mi najbardziej zależy w ogóle. Jest tu gdzieś ta panda, czy ja muszę ją dopiero gdzieś przytośtać? Chyba muszę ją przytośtać dopiero. Tak, panda wielka. Hiena jakaś, kurde, jakieś karakale, jakieś wilki etiopskie. Ja pierdzielę, ja pierdziutam, po prostu nie wierzę w to. Dobra, także to mi pewnie tylko chwilę zajmie, bo to jest pewnie moment. Muszę wywalić po prostu wszystkie zwierzęta i poczekać na tą cholerną pandę. Panda wielka, zobaczcie, jest. Jest, jest, jest. Koniec serii. Tylko teraz jeszcze muszę zarobić na wybieg. Mam nadzieję, że jakoś na to zarobię. Nie wiem, jak ja to zrobię. Coś się pomyśli. No, chwileczkę jeszcze. Trzeba pieniędzy, pieniędzy trzeba. Mam nadzieję, że mi nie anuluje tego. Ile panda kosztuje? pięćdziesiąt tysięcy! Klękejcie narody, pięćdziesiąt tysięcy muszę zarobić. Nie wierzę, nie wierzę. O, już jest, zobaczcie, zeszło mi. Ale panda wielka nadal jest w adopcji, więc wystarczyło tylko pięć gwiazdek wbić. Teraz ja już mam w głębokim, w czarnym, może nie w czarnym, ale mam w poważaniu, znowu mam kurna pięć gwiazdek. To jest masakra po prostu. Mm. Licząc w ten sposób, <clears throat> że panda wielka kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, plus wybieg, który notabene pewnie tam maksymalnie ze cztery tysiaki będzie kosztował, pięćdziesiąt cztery tysiące muszę uzbierać. To jest bardzo dużo pieniędzy. Myślę, że bez przyspieszenia nie wiem, ile ja bym to wbijał. Bardzo długo pewnie. Także pięć gwiazdek da się w tej grze wbić? To jest ciężkie, ciężko jest to utrzymać. Patrzcie, cały czas mi skacze. Tak, to w góra dół, góra dół, góra dół, góra dół. cztery i pół, pięć. O, znowu cztery i pół, patrzcie. No to jest po prostu, kurde, niezrównane. Może zrobimy już wybieg w tym momencie. Ta panda, to co ona w ogóle chce? Yy, wiecie co... Yy, moment. Ja będę wiedział jakoś? Nie, nie będę wiedział, mi to nie pokaże w ten sposób. Chyba że tak mogę to zrobić. A, jednak pokażę, dobra. Duży parkan. Nie ma problemu, nawet nie duży parkan, tylko ci coś większe. Ej, to jest drogie. A, bo to jest koszt badania, dobra. Czaję, bo już się wystraszyłem, mówię, kurna. Dobra, ale ja ci zrobię taki, wiesz, taki sążny wybieg, taki rychtik. No, no, czekaj. Gdzie by ci tak tu pizgnąć tego wybiega takiego dużego, taki ło, taki w ogóle, ja, ja pierdziutam. No już siedemset, no dosyć szybko myślę to wbije.
Takie coś zrobimy. No i patrzcie, jedną kreskę tego zrobiłem, już jest drogo. To nie jest, to nie są tanie rzeczy, ale mnie na nie stać. Kurna, mnie nie stać, jak mnie nie stać, to kogo stać? Nikogo. Powoli, powoli, zaraz będziemy robić. Zadłużenie, podejrzewam, wzrasta w zastraszającym tempie, ale... Ale zrobię, ja to zrobię. Dobra. Zrobiliśmy cały wybieg, czyli jest całkiem konkretnie już. Jeszcze to trzeba tu zrobić jakieś. Znaczy ten opiekun nie będzie miał okazji się zajmować tą pandą, bo ja tylko ją postawię i będzie, nie? Ale to, to już jest sprawa drugorzędna, powiedziałbym. Teraz potrzebujemy ponad pięćdziesiąt tysięcy, żeby po pierwsze wyposażyć wybieg, a po drugie kupić samo... samego fąfla, który tutaj będzie ten. Oni w ogóle, było, powinna być taka opcja w tej grze jak sprzedawanie zwierząt. Jezu, jakie to było... Jakie to, jaka to była wygoda, nie? Jak ja bym zaś zrobił hodowlę pand wielkich, ja bym był bogaty. Ja bym kupował złote wybiegi wtedy po prostu. Ja bym mógł, nie, ja bym był szejkiem arabskim, ja tylko z zona karku, a nie z ropą naftową, to ta jedyna różnica. Ale byłbym. I nie arabskim, tylko polskim szejkiem. No, widziałeś kiedyś takie rzeczy? A, a wystarczyłoby tylko zrobić hodowlę pand wielkich i dodać opcję sprzedawania zwierząt. No to takie, takie szczegóły. Dobra, wbijaj mi te pieniądze i będę kończył grę. Dawaj. Gościu uwielbiają złoto, niech mi te ostatnie pół gwiazdki wbiją. Już raz, raz. Ta panda to w ogóle ona gdzie żyje? Nie, co? O! Ja <clears throat> miałem chorobę mózgu chyba. Chyba tak, chyba tak, chyba mam chorobę mózgu. Co ja teraz muszę zrobić, żeby pięć gwiazdek wbić? Dużo, dużo muszę zrobić. Co ja zrobię? Czy, czy ja jestem jakiś, nie? Chwila ciszy, po prostu minuta ciszy dla mojej głupoty. Nie musicie klaskać, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ale ja jestem tępy, kuźwa, jak ja jestem tępym ciulem. No po prostu nie wierzę w to. Ja musiał gatunków nakupować, żeby to teraz zrobić, kurde, ja tego nie zrobię. Co ja mam zrobić? Nic nie zrobię. No Jezu. No jest, pięć, dobra, walić, już, tru, tru, koniec. Koniec, po robocie. Zamie- zamiecione, no, koniec. Bam. Szybko, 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 zanim mi gwiazdka nie zleciała. Szybko, szybko, szybko. Raz, dwa, trzy. Jest, jest, dobra. Walić wszystkie inne. Nie dotykaj demon, de, de, demon, zostaw ten przycisk. Nie dotykaj tego przycisku wymiany. Nie dotykaj, rozumiesz to? Nie dotykaj. Jak dotkniesz, to cię walnę w pysk, rozumiesz to? Rozumiesz to? No. Dobra, jest panda wielka. W dupie. Czekam teraz, nie dotykam komputera. Czekam, aż będzie pięćdziesiąt tysięcy. I mnie to nie interesuje.
Dobra. Jest piękny wybieg. Teraz tylko mi kurna daj pieniądze. Dobra. Usuwam się sprzed komputera, nie dotykam komputera. Tak. I czekamy, aż będę mógł to kliknąć. Oczywiście samca, żeby mi samica nie zaraz nie latała, że chce. Kurde, ja chcę rozmnażać, o, daj mi samca, ja chcę potomstwo. Myślisz, że mnie stać? Drugi raz pięćdziesiąt tysięcy wyłożyć? Chyba, że łeb boli. Nie, nie, nie. Samiec, samce są mniej kłopotliwe, to jest prawda. W tej grze to ta gra ta potwierdza po prostu. Zaraz wracam. A patrz, ja samca muszę adoptować. O, ale bym babola popełnił, jakbym samicę wziął. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, co ja bym zrobił? O Jezu, jakbym musiał to powtarzać? O Jezu, nie. Nie. Oczywiście zapiszemy jeszcze, jakby mój... <clears throat> Pomyślał, że w razie można było w sumie ten an- anuluj adopcję kliknąć. Chociaż teraz to jestem bezpieczny, mam pięć gwiazdek. Nie mam pojęcia, jakim cudem to się jeszcze utrzymuje. Może dlatego, że to liczbę gatunków wbiłem. To ma sens. Ma sens, no to możliwe. Nie wiem, nie interesuje mnie to. Grunt, że mam te pięć gwiazdek, nie? I teraz może się dziać, co chcę, mo- mogą... Nie wiem, może deszcz meteorytów mi się spieprzyć na zoo, grunt, żebym tylko mógł to pandę. Chociaż nie, jeśli deszcz meteorytów was zwali na zoo, to nie będę zarabiał. Więc zostańmy przy tym, że póki co średnio mnie interesuje, co tu się stanie, póki mam pieniądze z tego, okej? No. Muszę wam powiedzieć, że żółw z Galapagos to jeden z największych symbolów, jakich widziałem w ogóle w życiu. Postawiłem obok niego, był jest nadal spragniony. Postawiłem mu obok ryja miskę, już mogę zatrzymać. Postawiłem mu obok ryja miskę z wodą i on mówi nadal, że jest spragniony i nie ma co pić. On ma tu dwie miski, patrzcie. Nigdzie nie widzi wody do picia. On jest niesamowity, po prostu jest niesamowity. W ogóle goście uwielbiają twoje zoo. Jak ktoś, jak mnie uwielbiają, to nie da, niech dają mi pieniądze. U mnie miłość objawia się w tym, że ktoś mi płaci. Wtedy, jak, wtedy można coś mówić o miłości. Inaczej jak mi ktoś powie, to jest, to jest nieważne. Dobra, najważniejsze są pieniądze w tej grze. Panda wie... Upewnię się, żeby nie było. Zaadoptuj jednego samca pandy wielkiej. Nie ma problemu, cztery gwiazdki, bo mi tam poumierało parę gatunków, bo miałem je w dupie, tylko chciałem pieniądze. Zresztą jeden manat umarł sam z siebie, drugie coś umarło samo z siebie, więc... I nic mnie nie interesuje, co się dalej stanie. Panda wielka, samiec. Samiec pandy wielkiej. No, halo, halo, co teraz?
To by było na tyle. I co? I co? Yy, jakoś nie widzę, żeby scenariusz mi się skończył. Nie skończył mi się scenariusz. O co tu chodzi? Muszę mieć pięć gwiazdek na koniec, rozumiem? Idealnie. No dobra, to jeszcze muszę przewinąć, aż będę miał kurna te fa pierdzielone pięć gwiazdek. Nie wierzę. Mimo tego, że zwierzaka mam i miałem pięć gwiazdek wcześniej, to nie, muszę teraz aktualnie mieć pięć gwiazdek. Wtedy to wszystko zadziała. No niesamowite. Ty w ogóle... Ty w, tak, tak się zastanawiam. Da radę, żebyś ty się napił wreszcie? No. Fajnie by było, naprawdę bardzo bym się z tego powodu cieszył. W ogóle ty lubisz wodę. Gdybyś lubił wodę, to bym cię wrzucił do wody w cholerę i bym miał spokój. Lubisz wodę? No ja myślę. Dobra, masz. Pij. Masz być zadowolony. Piję wodę. No i od razu lepiej. Ty on z miski się nie napije, tylko z tego. Interesujące zwierzę, przyznam. Interesujące, naprawdę interesujące. Ale dobra, nieważne. Co? Mamy jedną pandę? Mamy. Bo jeszcze pasowałoby, kurna, sanicę kupić. Będzie smutny. Hmm? Będzie. To może być problem. Nie, wiecie, najważniejszą rzeczą w tym momencie jest wbicie pięciu gwiazdek. Co ja muszę wbić, żeby wbić pięć gwiazdek? Liczbę gatunków powiększyć. Czego mam mało? Co mi umarło? Tury mi chyba poumierały. Tura miałem chyba umarł. Tak mi się wydaje. Coś taniego. Co jest takie tanie w miarę? Zebra, siwaterium, pingwin cesarski. Ty, poumierały mi takie rzeczy, które... A, dobra. Dobra, zaraz musimy tak pomyśleć. Goryl dwadzieścia tysięcy, za drogi. To tereny podmokłe. Czy to nie będzie się gryzło? Nie mam pojęcia. Tu są niby tereny podmokłe, ale... Nie wiem, czy to nie, nie będzie żarło przypadkiem. Nie mam pojęcia. Dobra, to na razie zostawimy, to zostawimy. To tak samo. To, to co to jest? Sekretarz. Idź mi stąd. Bizon amerykański. Mam coś takiego? W swoim grajdołku czy nie? Bawół afrykański jest, a bizon? Są tury. Tura jednego trzeba dokupić. Chociaż nie, nie trzeba. No to przecież masz tutaj wejście na wybieg. Można tam normalnie wleźć i to roz... No, jeden. Jest, dobra, cztery i pół. Znowu za chwilę to stracę, coś czuję. Niesamowite. Piękne, po prostu piękne. Ty jak się czujesz? Ty wiesz, że ty nie możesz umrzeć, wiesz o tym? To jak coś ci potrzeba, to wiesz, mów od razu. A co ty, co ty, ty, e! Chłopie, co ty tu robisz, e? Idź tam coś oglądać.
Udało ci się dokonać adopcji pandy wielkiej. Dopiero teraz mi o tym mówisz, przecież ja już to pandę zaś zaś kupiłem wcześniej. Dziwne, że dopiero teraz mi te cele wbiło, no ale dobra, spoko. Spełnij wymagania swoich dwóch pand, aby stworzyć hodowlę. Poczekaj chwilę. Moment, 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 chwila. Jakich dwóch pand? Poczekaj. O jakich tych dwóch panda? Czy ty mówisz, czy ty chcesz mi przez to powiedzieć, że ja muszę jeszcze drugą pandę kupić i wydać drugie pięćdziesiąt tysięcy? Chcesz mi to tak... Ty, nie, dobra, jest. Jest. Już myślałem, że, że ten, że będę musiał drugą za pięćdziesiąt tysięcy. Jezu, o matko. Co się wystraszyłem, to jest masakra. Dobra, gdzie ja mogę? Uwolnij zwierzę z klatki. Teraz tylko trzeba poczekać, aż się będą grzmocić. Wtedy już będzie ok. Li Ming. Okej, dobra, mnie to nie interesuje, jak wy to zrobicie, macie dziecko urodzić. No. A co to znaczy stwórz hodowlę? Co to, że mają mieć dziecko, tak? Tylko o to chyba chodzi. Ja mam nadzieję. No jak nie sięga do wodorosty? Kurna, trzy drabiny wam dałem. Jak możesz nie sięgać? Jak? Powiedz mi, jak to jest możliwe? Bo ja nie jestem w stanie tego ogarnąć. Po prostu nie wiem. Ty wszystko w porządku, już się nie rzucasz. A, brakuje ci baby. No trudno, no. Co ja ci poradzę? czterdziesty pierwszy struś się wykluł. No to jest po prostu... Mm, ja pierdzielę. Pięć... Patrzcie, piąty rok już w tej grze spędzam. Znaczy w grze, nie? Piąty rok. To jest po prostu niesamowite. Jesus Christ. Za długo. To jest naprawdę za długo. Góry, nie, no nie będę specjalnie wybiegu dla ciebie budował. No gdzieś są granice, słuchaj. Tym bardziej, że ty nie jesteś najważniejszym. Ta, u, tapir jest ten. Też las deszczowy. Jest dosyć tani. Zastanowimy się. Struś dwudziesty czwarty. Słuchajcie, ja nie wiem, ile ja mam tych strusiów. Ja wam wiem, że mam ich dużo. Nawet nie wiem, gdzie one są, czekaj. Gdzie ja mam strusie? Tu są jakie bizony. Tu są pawie. Gdzie ja strusia wdupiłem? Tu wdupiłem strusia. One mają ogro... czterdziesty trzeci struś się wygla... O Jezu! Jak to się wszystko rozmnożyło. No duży wybieg mają, to nie dziwne, ale ja pierdzielę, wy zobaczcie. Tych manatów też jest dosyć sporo konkretnie. Patrzcie, ile strusiów. Wszystko po kolei to struś. Ty, wszystkie samice są! Ty, to jak się one rozmnażają? Poczekaj chwilę.
Jeden, dwa, trzy. Nie no, są i samce, bo ja tak przez chwilę rozkminiałem, mówię, jak to jest możliwe, że są same samice, a jajka? Patrzcie ile... No nie, no te strusie są niezrównane, naprawdę. Jesus Christ. Pawi jest mniej, pawi jest mniej, ale tych strusi, patrzcie, jeszcze tu są struś, czterdziesty siódmy struś, no po prostu niesamowite. Nie, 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 nie. O Jezu. Czeka na sparowanie. No nareszcie. Weź do niej podejdź. I co się nie udało? No nie. No nie mów mi. No nie, nie, to jest niemożliwe. Naprawdę? Powiedział ci, że jest gejem. No to nie zrobię kampanii. Nie zrobię kampanii. Nie będzie dzieci. Jeszcze się zesrała z wrażenia. No nie. Ona ma depresję. Muszę teraz psychologa zatrudnić, żeby leczyć. O Jezu. To jest koniec. To jest koniec wszystkiego. To już jest koniec, nie ma już nic. Tragedia. Oporządzaj ją, hopie. Tyle na ciebie wydołem. Tylko to gówno sprzątnę, bo wam trochę nie za bardzo chyba, jeśli chodzi o... O, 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 to, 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 to. Udało się? Udało się? Będzie z tego coś? Coś więcej niż odchody? Czy nie? Pokaż. Patrz się. Zadowolony jesteś, to udało się. A to dobrze. O to chodzi. O to chodzi, opie, o to chodzi. No i pasuje. Czekaj, na pewno. Dobra. Nie jest źle, bo jest partner, okej. Czyli teraz pozostaje kwestia, że muszę się grzmocić, bo jak już są partnerami, to teraz trzeba poczekać. Tylko mi tam antykoncepcji nie używać. Podejrzewam, że jak jeszcze bym trochę pograł, to bym setnego strusia wbił w tym zoo. To jest bardzo możliwe. Setny struś by był kuźwa złoty. Złoty struś. No, złote jajko by leżało na ziemi. Struś pięćdziesiąty pierwszy. Powiem wam, że to jest całkiem realne, że gdybym trochę pograł, to faktycznie te strusie by wbiły <clears throat> setkę. Tam są chyba jakieś dwie główne rodziny i te rodziny się grzmocą nawzajem. Nie wiem, tak to wygląda. No, tragedia. Co to jest? To jest jajko? O Jezu, to jeszcze jedno żeście znieśli? Co ty mówisz? Niemożliwe. Ja. Wow. Co mówisz? Coś dobrze? A którzy to twoi starzy są? Pewnie ty nie jesteś też w stanie ocenić, co? Bo ciężko, no, ja wiem. Ty to ten paw się zesrał takim wielkim gównem? To jest możliwe? O, patrz.
Jak to mówią, w małym ciele duża kupa. No. Strusie, kurna, wzięły się do czynu. Matko jedyna. Patrzcie, co się dzieje. Znowu. Ja nie wiem, może to jest jakiś korzystny okres godowy dla nich, czy coś. Może wiatr sprzyja? Gleba dobrze ubita, nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale po prostu strusie to ogłupiały normalnie cały czas, tylko żro i się grzmocą, cały czas, dzień i noc. Jajka leżą wszędzie, strusi. Przecież ja tam czyściłem niedawno u tych pawi, to co one... Przecież one srają więcej niż żro, o co tu chodzi? To mnie przylatuje, coś mi nie dosrywa przypadkiem jeszcze? To jest niemożliwe, żeby one tyle srały. Poważna choroba jeszcze. Jeszcze się paw rozchorował od tego srania, o co tu chodzi? Czekaj, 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 czekaj. Ty, który tu chory był? Komu pomóc i uleczyć? Dlaczego ty... A ty, pokaż mi, gdzie to takie gówno leżało? Co mówisz, że wybieg brudny, gdzie? W wodzie ktoś się zesrał? Ej, rozmnożyć się. Raz, dwa. I trzy też. No weź! Nie wchodź dupą na drzewo! Nie smyraj się po jajkach, tylko idź tam do niego! Ale tu też gówno leży. O ty, ty, w ogóle oni nie dają rady, ty. Gówno leży wszędzie, oni nic nie siedzą. No, dawaj, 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 do roboty, do roboty, do roboty, do roboty, do roboty, dawaj! No i o to chodzi, Liming oczekuje, no, trzeba poczekać, aż to się wykluje z tego, z tego. A poród końcowy to wam pokażę, bo to jest... Musi być. Tylko trzeba poczekać, aż ta ciąża do końca dojdzie. Nareszcie, koniec Zoo Tycoona. Nie mówię, że to jest zła gra, ale po prostu jak się gra w coś za dużo, to to się nudzi. Nareszcie się udało. Ja nie wiem, ile to zajęło. Parę miesięcy chyba. Uwaga, ta będzie rodzić, będzie rodzić, będzie rodzić. Zesrała się, a będzie rodzić zaraz, poczekaj. Teraz to ja ją będę już obserwował. To jest końcowy poród. Ostatni poród tej serii. Znaczy w kwestii kampanii, o to chodzi. Będzie rodzić. Pa, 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 pa. Mam nadzieję, że nie klatkuje, bo mi tak trochę już klatki spadają, nie mam pojęcia czemu. Nie odwracaj się dupą. Gdzie będziesz? Poród rodzinny przy mężu? Gdzie w krzakach? No, koniec! Twoje próby stworzenia hodowli pandy wielkiej zakończyły się sukcesem. Li Ming zostanie w twoim zoo, a w ramach uznania za twoje osiągnięcia otrzymujesz pozłacany posąg pandy. Kontynuujemy grę. Pozłacana rzeźba. Pasuje. Zapisujemy stan gry. Oczywiście rzucę wam Myślę, że każdy się ogarnie, w jaki sposób tego save'a wrzucić. Jeszcze nie wiem, te save'y są chyba w głównym folderze gry, tak mi się wydaje. Więc postaram się wam po prostu wrzucić save'a, żebyście tam sobie, nie wiem, może ktoś tam chce coś ogarnąć czy coś, nie mam pojęcia. W każdym razie tajemnicza panda. Koniec. Zrobiony do końca cały, cała kampania z podstawki. Kampanii z moda nie będę robił, bo po prostu już teraz ta kampania z podstawki jest nudna, nie sądzicie? Skończyłem ją i chyba dam sobie spokój z Zoo Tycoonem. Nagrałem co miałem nagrać, kampania podstawowa cała zrobiona. Jak ktoś chce. A, nazwa moda. Tutaj macie. Radical Remake. Jakby ktoś tam chciał. Więc to było Zoo Tycoon dwa. To było na tyle. Z oczywiście czterema dodatkami, tak? Widzicie, które te dodatki. No i dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i tej serii. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.